Dobra, teraz będzie pieczęć, pieczęć, pieczęć na numer trzy. Pieczęć numer trzy będzie które z tych czterech, które nam zostały. Zobaczymy na końcu, która się zaktualizuje. Dobra, i my sobie, tam są potwory, właśnie idziemy na czarnoksiężników. Zapewne dużo razy tam widzieliście potrzebne E Q od natury. Ja to jako tako sobie skompletuję, skompletuję jakieś najtańsze E Q, bo tam sobie troszkę będę dłużej siedział, a tam dobrego E Q nawet nie jest potrzebne. Po prostu macie, musicie mieć mistyczne buty i jakiekolwiek E Q, do tego jakąś dobrą broń i tyle. E Q natury tak teraz minutkę sobie skupimy, jakieś najtańsze jakie są, tylko żeby mieć bonus od żywiołu natury. I będziemy się widzieć za chwilkę na czarnoksiężnikach. Dobra, E Q skompletowane mniej więcej tak wygląda. Dużo nie dałem, pierś-, naszyjnik miałem. Kupiłem sobie hełm, pierścionek, spodnie i butki. Ile jest? czterysta ka? To w zasadzie nic nie jest, a się wam na pewno przyda. I dopiero później, st-, nawet wystarczy wam takie E Q, będziecie sobie tylko broń zmieniać. I na pewno na dużo miejscówkach wam się przyda. I teraz idziemy sobie na czarnoksiężników, na szybciutko. Weszliśmy do dziury z czarnoksiężnikami. Idziemy sobie max po prawo. Tam będziemy musieli użyć sobie... O, złota kobra się przyda. Będzie złoty bonusik, będzie to wszystko przyjemniej spływać. I idziemy sobie na max w prawo. Mm, co potrzebujemy? W zasadzie nie potrzebujemy. Potrzebujemy kilof. O, potrzebujemy kilof, bo jak klikniemy sobie tutaj, to nie możemy wejść. A jak mamy kilof, to weszliśmy sobie. Dobra. Bonusiki aktywne. I co tutaj mamy zrobić? Musimy pójść do chyba trzech miejsc bodajże i sobie kliknąć mm, ogniki takie po prostu. Dobra, to co? Zaczynamy od pierwszego miejsca. Widzimy, że są trzy takie same płomienie, jeden jest inny. Wchodzimy sobie na niego i klikamy na niego. I wid-, a, czekajcie, było dobrze. O, wszystkie cztery są takie same. I to nam wystarczy. Wchodzimy, klikamy. No i, i w zasadzie tyle. Teraz idziemy do ognika numer dwa.
Dobra, mamy miejscówkę numer dwa, tutaj mamy trzy niebieskie płomienie, wchodzimy sobie na ten, który jest inny. Klikamy, zmienił kolor na fioletowy, zmienił kolor na niebieski. I bardzo to fajnie. I teraz idziemy do trzeciego miejsca tutaj na górze, tam jest zielony smok, ale jakoś powinniśmy dać radę. Dobra, lecimy dalej. Tutaj na razie nie będę wybijał, będę wracał, to wtedy wybiję. Mamy zielonego smoka. On nawet sporo bije, ale też dostaje duże obrażenia. Tragedii nie ma. Sobie kajtujemy go. <laughs> I tutaj wchodzimy do naszych ogników. Trzy fioletowe, musimy czwarty zmienić na fioletowy. Klikamy. Cztery fioletowe i teraz idziemy sobie do finału roomu po prawo. Po prawo na górze. O właśnie tutaj, tam będzie dużo czarnoksiężników. Ale tam po prostu już będzie koniec zadania. Będziemy musieli sobie po prostu wejść, kliknąć posąg i wyjść. Będziemy mogli sobie scrollem wrócić do miasta. Ok, mamy tutaj nasze wejście. Klikamy sobie, przechodzimy. Teraz bez problemu, wcześniej nie moglibyśmy przejść. Wchodzimy sobie i będziemy klikać na nasz posąg. Posąg Pitosa tutaj mamy, tak? Pitos to jest? Statua rycerza. No dobra. Klikamy. Questlog nam się zaktualizował. Logiczna pieczęć zrobiona. No i w zasadzie tyle. Zostało nam tylko trzy pieczęcie. Trzy pieczęcie nam zostały. I widzimy się w następnych odcinkach. Ja sobie tutaj dam scrolla. Wy jak nie chcecie używać scrolla, sobie wchodzicie, idziecie tak jak wracaliście tutaj na dół i wychodzicie schodkami sobie na górę. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Yo, yo.